A, E, I, O, U, Y, O, E. A, E, I, O, U, Y, O, E. Mra, mre, mri, mro, mru, mry, mro, mrę. Mra, mre, mri, mro, mru, mry, mro, mrę. E. Okej. Przed tym odcinkiem musiałem się nieźle rozgrzać, bo wiedziałem, że każdy mój błąd dykcyjny nie zostanie mi wybaczony. A nie wybaczy go mi nasz gość. Teatr w domu, hashtag teatr w domu, nasza akcja, zostajemy w domu, jesteśmy w domu. Kogo dzisiaj będziemy gościć? Dziś naszym gościem będzie Kamila Olszewska, aktorka Teatru Maska w Rzeszowie. Kamila stworzyła spektakl z wafli. Ale spoko, łakomczuchy. Chwila prawdy w tej chwili. To nie wafle typu Andruty, tylko wafle, czyli takie klocki do układania, które można łączyć ze sobą na różne sposoby. Ten spektakl nosi tytuł Czerwony Kapturek i wystawiany jest na scenie dla najnaja, czyli dla takich najmłodszych dzieciaków, które jeszcze same nie mogą wybrać się do teatru i odwiedzają teatr ze swoimi rodzicami. Kamila zafascynowana jest techniką Jana Dormana i zadamy jej jak zwykle trzy pytania. Pierwsze pytanie. Kiedy narodził się pomysł, żeby zbudować, dosłownie zbudować, spektakl z klocków typu wafle?
Kiedy wpadłam na pomysł? Zrodził się on dokładnie rok temu, kiedy to po raz kolejny mój syn zachorował i trzeba było coś wymyśleć, żeby urozmaicić te dni, kiedy jesteśmy w domu. Więc pomysł też zrodził się w moim prywatnym domu. Mając w głowie już chyba od dziecka tekst Jana Brzechwy Czerwony Kapturek, stwierdziłam, że najprościej będzie mi właśnie zagrać Czerwonego Kapturka. Tak naprawdę znam wszystkie role, wszystkie piosenki, więc trzeba było tylko stworzyć scenografię, ponieważ jestem aktorem lalkarzem, to również i lalki. I szukałam, z czego by tu zrobić. Okazało się, że najwięcej w domu mamy właśnie klocków wafli. I z nich stworzyłam domek, łóżko babci, las, bo przecież w lesie musi pojawić się wilk, Też zmieniałam troszeczkę podczas tego występu te ułożenia klocków. Nie miałam tylko pomysłu na postaci, w związku z czym wzięłam przytulanki mojego syna i to one wtedy grały Czerwonego Kapturka, babcię, mamę, gajowego. Ale po zagraniu tego spektaklu stwierdziłam, że te klocki mają niezwykły potencjał. I zaczęłam szukać, czy są jeszcze jakieś inne propozycje tych klocków. Okazało się, że jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, że są jeszcze takie bardzo duże klocki, wafle i nie mogłam się oprzeć. Zakupiłam je i w domu zaczęłam tworzyć spektakl. Ale nie tworzyłam go sama, tworzyłam go razem z moim synem. To on był właśnie tym, który korygował moje błędy albo dawał też różne podpowiedzi. Potem przyszedł już taki czas, kiedy musiałam go troszeczkę wyeliminować z tych zabaw i czekałam na to, żeby poszedł spać, a ja wtedy o godzinie 21 albo 22 rozkładałam wszystkie klocki, układałam z nich kolejne części scenografii do poszczególnych scen i zaczynałam tworzyć. I tak właśnie powstał ten spektakl. Teraz, kiedy po każdym spektaklu zapraszam na scenę dzieci, bo spektakl kończy się słowami oto i koniec bajki, ale nie koniec zabawy. I właśnie w tym momencie wszystkie dzieci z widowni wchodzą na scenę i absolutnie niszczymy całą scenografię do Czerwonego Kapturka. Ja za kulisami mam jeszcze pełno innych klocków, które wyjmuję i zachęcam ich do stworzenia nowej, wymyślonej przez siebie scenografii do tej bajki albo do wielu innych, albo do tego, o czym one sobie zamarzą. I ostatnio na przykład powstała postać wilka. Powstała ona zaledwie z 8 klocków i do tej pory nie mogę sobie wybaczyć, jak ja nie wpadłam na tak genialny pomysł. Na dodatek powstała z tego lalka, która mogłaby być wykorzystana fantastycznie do animowania. No ale też musiałabym wtedy, gdybym chciała skorzystać z tego pomysłu, tak naprawdę znowu mój spektakl rozłożyć na części pierwsze i zacząć pracować nad nim od nowa. Ale jest pomysł, który wykorzystałam. Pomysł jednej z dziewczynek po takim niedzielnym zagraniu spektaklu. Wtedy te dzieci bawią się ze mną chyba przez godzinkę, także jest to dla mnie Czas fantastyczny, gdzie przede wszystkim ja mogę się czegoś od nich nauczyć, czegoś się od nich dowiedzieć, wejść w ten ich świat wyobraźni. I jedna z dziewczynek z klocków stworzyła taką łapę wilka. Jak ja zobaczyłam tę łapę, stwierdziłam, że nie. Mój spektakl bez tej łapy już się nie może obejść. I czekałam na to, żeby móc znowu zagrać ten spektakl. Przyszłam, oczywiście wcześniej zrobiłam sobie próbę, w którym miejscu mogłabym tę łapę wstawić do tego spektaklu. Znalazłam to miejsce i myślę, że funkcjonuje teraz ta łapa tam bardzo, bardzo dobrze i pomaga mi zbudować te dodatkowe chwile grozy, jakie ma właśnie dawać postać wilka w tym spektaklu.
Kto nie widział Czerwonego Kapturka, koniecznie odwiedza Teatr Maska, ogląda, pisze relacje na Facebooku, lajkuje. Widzimy się na scenie Kacperek. Pytanie numer 2 do Kamili. Kamilo, prowadzisz na stronie Teatru Maska kanał wideo dotyczący dykcji. Uczysz tam, w jaki sposób poprawnie wymawiać słowa, artykułować, w jaki sposób prowadzić ćwiczenia oddechowe, które będą nam ułatwiały właśnie poprawną dykcję i uruchamiały aparat mowy. Powiedz nam, jaką ty masz słabość dykcyjną, ponieważ zapewne każdy ma jakiś zlepek słów albo słowo, z którym nie za bardzo mu po drodze. Odkryj swoją tajemnicę.
Tak, czas kwarantanny jest czasem, kiedy wszyscy mamy zostać w domu, a ponieważ ja jestem człowiekiem, który jest zawsze głodny teatru i wszelkich rzeczy, które są z nim związane, postanowiłam bardzo szybko, bo już chyba w drugim dniu swojego siedzenia w domu stworzyć taki kurs. Kurs doskonalący dykcję, kurs dla dzieci, co jest dla mnie bardzo ważne. Ja uwielbiam pracować z dziećmi, uwielbiam prowadzić warsztaty dla dzieci i ten kurs jest właśnie taką możliwością, taką namiastką spotkania się z dziećmi. A dlaczego właśnie ten temat? Ponieważ właśnie w temacie dykcji czuję się dosyć mocna. Mam w swojej głowie mnóstwo różnych ćwiczeń dykcyjnych. Dzięki temu kursowi układam sobie je w różne bloki tematyczne. No a ponieważ czuję się dosyć mocna w tym temacie, to ciężko jest mi też znaleźć coś, co sprawiałoby mi trudność. Jeśli już miałabym się chyba czymś, z czegoś obnażyć, to ze zdania w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. To jest zdanie, które dawniej sprawiało mi dosyć dużą trudność. Myślę, że teraz nie jest chyba już aż tak źle. No ale jeśli ktoś będzie chciał, to zawsze coś tam <laughs> znajdzie i wytknie mi mały błąd i powie: o, tutaj jeszcze mogłabyś się troszeczkę doszkolić i wymyśleć jakieś ćwiczenie, które by ci pomogło znacznie lepiej powiedzieć to zdanie.
I pytanie numer 3. Wiemy, że jesteś zafascynowana teatrem, który tworzył Jan Dorman. Jeżeli mogłabyś mu zadać 3 pytania, tak jak my je zadajemy dzisiaj tobie, jakie to byłyby pytania?
Przywołałeś postać Jana Dormana. Postać, która ma bardzo duże znaczenie w moim życiu i duże znaczenie w moim aktorstwie i w budowaniu spektakli, które są adresowane do dzieci. Jan Dorman, aktor, reżyser, a przede wszystkim, jak dla mnie, wielki przyjaciel dzieci, rozumiejący ich wrażliwość, rozumiejący ich psychikę, rozumiejący ich potrzeby. Nie mogę się oprzeć i muszę to powiedzieć, że będąc w szkole teatralnej miałam okazję zagrać w spektaklu Jana Dormana. Wtedy ten spektakl wyreżyserowała z nami jedna z jego aktorek. Graliśmy lalkami, którymi właśnie, które grały w tym premierowym spektaklu, a mianowicie jest to spektakl Koziołek Matołek. I wtedy miałam tak naprawdę namacalnie okazję dotknąć jego teatru. Teatru pełnego rymów, teatru pełnego wyliczanek, teatru, który mnie zachwycił absolutnie. I <laughs> Poprosiłeś mnie o zadanie właśnie tej postaci, jaką jest Jan Dorman, trzech pytań. Tak naprawdę najchętniej usiadłabym sobie z tym panem przy kawie i mogłabym z nim rozmawiać i rozmawiać i zadawać mu mnóstwo pytań, ponieważ muszę ograniczyć się do trzech. Wypisałam sobie je tutaj na kartce i będę się wspomagać tymi notatkami, które tu mam. I pierwsze pytanie. Jak znalazłeś siłę na to, by po tak okrutnych doświadczeniach, jakim była druga wojna światowa, założyć międzyszkolny teatr dziecka i w nim pokazać dzieciom, co to jest zabawa, jak znowu mogą się bawić i jak dzięki tej zabawie mogą znowu odnajdywać radość w swoim życiu. Kolejne pytanie to dotyczyć będzie parawanu. Jak to się stało? Czy to był przypadek? Czy to była kwestia jakichś długich przemyśleń, że obnażyłeś aktora, a mianowicie aktora lalkarza, a mianowicie zrezygnowałeś z parawanu? To jest... Ty jako pierwszy to zrobiłeś. I to jest niezwykłe odkrycie w teatrze lalkowym. Dzięki temu tak naprawdę my również możemy pokazać, jak się gra takimi lalkami, jak się gra lalkami w teatrze lalkowym. I nadal mimo wszystko ten teatr jest magią. To jest niewiarygodne, że to ty właśnie wpadłeś na to i chciałabym, żebyś mi opowiedział, jak do tego doszło. I kolejne pytanie, to już trzecie pytanie. Jak znajdowałeś siłę w swoim życiu, i tym teatralnym, i tym rodzinnym, żeby praktycznie codziennie zasiadać do zeszytu, do kroniki i zapisywać wszystko to, co się zdarzało w ciągu dnia, zarówno w tym teatrze amatorskim, który prowadziłeś razem z dziećmi, i w tym teatrze już profesjonalnym z aktorami. Jak znajdowałeś na to siłę? Bo to archiwum, które powstało, jest Niewiarygodne. Ja miałam okazję być w tym archiwum. Ja nie mogłam nadziwić się temu, co tam widziałam, jak twoja córka, pani Iwona, pokazywała mi kronika za kroniką, kronika za kroniką, gdzie zapisywałeś różne anegdoty, zapisywałeś to, co się wydarzyło w ciągu dnia, wklejałeś zdjęcia, wklejałeś różne drobiazgi, które miały ci przypominać o tym, o co chodziło w tych twoich zapiskach. I tak naprawdę to chciałabym się tego od ciebie nauczyć. Ja jako matka, która nieraz nie ma czasu na to, żeby zapisać, co nowego, fantastycznego powiedział mój syn i co nowego udało mu się dzisiaj stworzyć. I ja jako aktor, bo myślę, że te zapiski, do których mogłabym wracać, wniosłyby dużo w moje życie. I dziękuję Ci za to, że Rafał, za to, że zadałeś właśnie to pytanie. Chciałabym, żeby dzięki niemu dużo osób teraz sięgnęło chociażby po telefon komórkowy i wczytało sobie tam imię i nazwisko Jan Dorman i pokrótce chociaż opisało to, jakim on był człowiekiem, jak ważnym człowiekiem dla teatru i dla dzieci.
Dziękujemy Ci bardzo za odpowiedzi, a tych, którzy nie znają Jana Dormana, polecamy odwiedzić link, który umieszczamy poniżej naszego filmiku. To bardzo, bardzo wyjątkowa postać, jeżeli chodzi o scenę polskiego teatru, dlatego myślę, że każdy, kto interesuje się teatrem, szczególnie tym dla najmłodszych, powinien poznać tę postać. Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to powoli je kończymy i przygotowujemy się do kolejnego. A kto będzie gościem w hashtag Teatr w domu? Okaże się już niebawem, bo chwilę jeszcze pewnie spędzimy w domu. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Hashtag Teatr w domu. Oglądamy, spotykamy się z ludźmi teatru. Do zobaczenia.